Witajcie moi drodzy na kolejnym odcineczku. Dzisiaj oto taki mix za 70 zł. Postawiłem na takie zdrapki jak za 5 zł Crazy 8 i Lucky Day za 10 zł. Morze pieniędzy. Wziąłem Wygrywamy z Lewandowskim. Wziąłem Perły Rubiny, czyli też taka starsza zdrapka. Paradiso nie mogło zabraknąć. No i za 20 zł jedna jedyna, szybki milion tym razem. Zobaczymy, wkład 70 zł. Mam nadzieję, że jak najwięcej wpadnie. Zaczynamy od tej pechowej Crazy ósemki. Jeszcze nic w niej nie miałem. Może akurat dzisiaj się uda. Numerek 6, a szukamy ósemki. Czarnej albo czerwonej najlepiej. Albo w ogóle cokolwiek. O, kot się tutaj kręci. Mamy 2, 5, 6, 3, 7, 2, 1, 1, 3 i 7. Czyli standardowo, w sumie stabilnie. Ta zdrapka stabilna, w stabilnej formie powiedzmy, jak nasi piłkarze. Dobrze, bez śmiechu. Idziemy dalej. Tutaj o. Idziemy dalej. Numerek 24. Lucky Day. Tą zdrapkę akurat lubię. Prócz wygrywających liczb 11, 12, 34 i 21 możemy znaleźć koniczynę. A jest 36, 41, 29, 55, 38. O, patrzcie, stuwa. Co? 14. No, nie nasza. 37, 18, 17 i 49. No, czyli te za piątkę puste. Przejdziemy sobie teraz do za 10 zł zdrapek. Mamy może pieniędzy z numerem jakimś 17. Kotwicy szukamy, której jeszcze nie miałem i ona mnoży wygraną razy 2. Dodatkowo jeszcze skarby możemy znaleźć, no i wygrywające liczby. W sumie przede wszystkim te liczby, bo te symbole jest ciężko trafić. Wygrywa 54, 36, 38, 15 i 26. A jest 46, 44, 55, 27, 17, 19, 57, 32, 25, 45, no uparta jest ta zdrapka, 56, 24, coś tam, o, chciałem powiedzieć, coś tam czasami daje, jakieś zwroty, nic więcej. I patrzcie, mamy 36 wygrana, super. No, zwroty mi się trafiają, ale zawsze to coś. 39 blisko, 53, to ja jeszcze tą kotwicę poproszę, 34, 51, 11 i 22, a 36 tak nam daje, no <laughs> nic więcej niestety nie mogę jakoś tak trafić, góra 20 zł chyba miałem, chyba, nie pamiętam, ale nic więcej. R to jest 10 zł, no i dobrze, dobre i to. Teraz bierzemy Lewandowskiego, wygrywamy. Tutaj już głównej nie mam, no ale są inne wygrane. Ja lubię tą zdrapkę, szczególnie na początku ona mi fajnie, fajnie dawała. Numerek 14, możemy znaleźć wygrywające liczbę, oczywiście koszulkę i gol. Gol nam nosi wygraną razy 2. I 70 mi się trafiały i 50. No nic powyżej, ale i tak fajnie. 18, 26, 24, 35 i 23. Dobra, takie dosyć nawet blisko siebie te liczby. A jest 37, 33, 16, 31, 11. Tu mamy, dobra. 34, 39, 15, 29, 21, 12, 38, oj, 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 gdzie te wygrane? 36, 19, 22, patrzcie, kolejny blisko, 28, 32, no nie, 27, 14 i 13. No niestety pusto. Zostały 3 zdrapki jeszcze. Perły, rubiny, numerek 20. Tutaj szukamy naszyjnika, pierścionka, pierścionek noży wygrano raz dwa i liczb. Czyli w sumie akurat tak się złożyło, że wszystkie praktycznie te za 10 mam, że liczby i symbole. Szukamy 22, 12, 13, 35 i 36. No ciekawe liczby. A jest 19, 26, 28, 32, 37, piękny bok, 24, 11, 27, pewnie 14 na przykład dadzą, no, o wilku mowa, 14, 17, no, 15, 16, odliczamy 23, 39, 18, 38, 34, 31, 33, fajnie. Fajnie lotto zrobiło i 21, nie ma. Dobra. Paradiso sobie na koniec zostawimy, a przejdziemy do szybkiego miliona. Zobaczymy, może tutaj coś wpadnie. Numerek 5. Też ta zdrapka różnie u mnie. Raczej słabo niż fajnie. Gwiazdki nie znalazłem jeszcze, ani worka nie znalazłem. Worek daje 70 zł. No i w danej grze szukamy liczby. Pierwsza gra 33 jest poszukiwana. 13, 25, 48, 54 i 28. Gra druga 37, a jest 43, 23, 58, 21 i 22. Gra trzecia 53, a jest 44, 51, 29, 52, ale blisko i 31. W czwartej grze szukamy 39, a jest 27, 14, 11, 16 i 46. No i gra ostatnia 59. 56 dali, 12, 38, 36 i 49. No, stabilnie w tej zdrapce.
Szkoda, no. Szkoda, że ta szybki milion nic nie chce mi tak dać za bardzo. Teraz Paradiso. Numerek pierwszy wylosowałem. Fantastycznie. Może zaskoczy mnie pozytywnie ten numerek Paradiso. I co mamy? Liść i mewa. Dobra. Liść i mewa. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma i mewa musi być na dole. Jest jedna mewa. I to chyba na tyle. Dalej mamy wodolot i shorty. Wodolot i shorty. W pierwszej, drugiej nie ma, w trzeciej są shorty, w czwartej nie widzę. No i tutaj musi być wodolot. Jest w piątej. Dobra. I shorty dwa razy, nawet trzy. Okej. Okej. Dobra, idziemy dalej. Fala i kostium. Kostium, dajcie delfina i będzie przynajmniej te 20 zł. Fala i kostium. Tu mamy falę. I na dole jest kostium. Dobra. To chyba na tyle. Nie, jeszcze jest fala. Dobra. Mamy ośmiornicę i latarnię. Ośmiornica jest. Tutaj tu mamy latarnie morskie. To jest jeszcze latarnia i jedna ośmiornica. Dobra. Następnie krab i rozgwiazda. Kraba mamy tutaj, rozgwiazda tutaj. Krab, ok, chyba wszystko zdrapane. Piłka i palma. Dobra, jest. Zawiesiłem się. O, chmura by też była fajna. Palma i piłka. Tu mamy, dobra, palma jest, piłka. O, 20 zł ryba też by dała. Ale czy dadzą? Następnie torba i motyl. Nie, wydawało mi się, nie, motyl nic nie daje. Torba i motyl, nie, wydawało mi się. Szkoda. Tutaj jest motyl. Pomarańczy brakuje albo deski. Torba i motyl.
Motyl. Dobra. Chyba to wszystko. Kostka i termometr. Kostka i termometr. Dobra. Czy ta jedynka zaskoczy wygraną? Kapelusz i płetwy. Nic nam chyba to jeszcze nie daje. A tu dobra, termometr, kapelusz i płetwy. A patrzcie, mamy 10 zł, ale fajnie. Kapelusze nam dały linię, super, jest dyszka. No i fajnie. Jest coś na pomnożenie, super. Kapelusz tak nam dał. Kapelusz i płetwy. Tu mamy jeszcze dwa kapelusze. Kapelusz jest. Tu jeszcze kapelusz. I co jeszcze zostały symbole? Może coś dołożymy. Mamy bluzkę. A, jeszcze tylko dwa symbole i wiadro. No to chyba nie dołożymy. Bluzka i wiadro. To chyba nam nic nie daje. Ale dobry i zwrot. Dobra, chyba jest wszystko. C, A powinno być kontrolne. Zgadza się. O, 50 zł równe 50 zł w plecy, ale fajnie, że cokolwiek jest. Coś wpadło. 20 zł jest. Dobre i to, tym bardziej, że no z numerem pierwszym Paradiso nie byłem przekonany, a jednak no i uparte może pieniędzy coś dało. Fajnie. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.